Witam, za nami pierwszy dzień targów Agrotech w Kielcach. Szereg ciekawych rozmów z naszymi odbiorcami, jak i też z nowymi klientami zainteresowanymi innowacyjną ofertą Ampol-Merol.
W ostatnich latach producenci rolni musieli zmierzyć się z ogromnym problemem, jakim jest susza. Powoduje ona bardzo duży spadek jakości i ilości plonu. Dlaczego produkt jest innowacyjny? Produkt jako jedyny na rynku w swoim składzie zawiera inhibitor rozpadu chlorofilu i kwas pidolowy, który jest prekursorem do powstawania aminokwasów. Działanie produktu ma za zadanie wpłynąć na ograniczenie strat w plonie, a także na ograniczenie spadku jego jakości. Po zastosowaniu produktu, który można użyć zarówno w celach zapobiegawczych, a także interwencyjnie, e, obserwujemy zablokowanie rozpadu chlorofilu, a także bardzo często nawet pięćdziesięcioprocentowy wzrost jego produkcji. Jeśli borykasz się z problemami suszy, jeśli potrzebujesz pomocy lub porady, jestem do Twojej dyspozycji.
Pierwszy dzień targów to ogromne wyróżnienie dla firmy w postaci nagrody za nasz innowacyjny produkt MicroSpeed Energy.
Otrzymane wyróżnienie to dowód na skuteczność działania produktu MicroSpeed Energy, a także na jego ogromny potencjał zastosowania w uprawach rolnych. Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo.
Ampol-Merol to pewny partner Twojego gospodarstwa. Jeżeli nie zdążyłeś odwiedzić nas na targach, to skontaktuj się z nami i sprawdź, jak możesz rozwinąć swoje gospodarstwo.